Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. Dzisiaj po raz kolejny zapraszam Was na Milion w minutę. Dzisiaj będzie o wersji szwedzkiej tym razem. Szwedzka wersja Miliona w minutę powinna być oryginalna, ponieważ ten format został opracowany przez szwedzką wersję Friday TV. Ale mimo że ten teleturniej powstał w Szwecji, to pierwsza wersja była w USA. No ale do Szwecji, do swojego kraju ojczystego, można powiedzieć, Milion w minutę również dotarł i to już w 2010 roku. Ten teleturniej nosił w Szwecji nazwę Minuten. Miał takie logo, jak widzicie, i był emitowany na antenie szwedzkiego odpowiednika naszej TVP1, czyli SVT1. I miał dwa sezony. Pierwszy emitowany w 2010, drugi w 2012. Pierwszy z 2010 roku prowadził Peter Settman, natomiast w 2012 jego rolę przejęła Malin Olsson. Tak wyglądało studio, czyli podobnie jak u nas, no i zasady były niemalże takie same. Mianowicie chodziło o to, aby wykonać 10 zadań i grano nie tylko indywidualnie, ale można było również grać drużynowo, jak widzicie na załączonym obrazku. Główną nagrodą było 250 tysięcy koron. Zadania takie same jak u nas, tylko drabinka trochę inna. Za każdym razem było 10 zadań. Różniło się to trochę, jeśli chodzi o kwoty, o stawki, ale i ilość pul gwarantowanych, ilość progów gwarantowanych. Progi gwarantowane są podświetlone na zielono. No i tak, w pierwszym sezonie w 2010 roku to wyglądało następująco. To jest ta drabinka po lewej stronie, sezon 2010. Pierwsze zadanie było warte 1000 koron, drugie 2000, trzecie 5000, czwarte 10 000, piąte, i to był jedyny próg gwarantowany, 25 tysięcy koron. Zadanie szóste 30 tysięcy, zadanie siódme 50 tysięcy, zadanie ósme 75 tysięcy, zadanie dziewiąte 125 tysięcy i zadanie dziesiąte, główna nagroda ćwierć miliona koron. W roku 2012, w drugim sezonie, drabinka przeszła lifting, przebudowę i teraz tak. Pierwsze zadanie było warte 5000 koron, drugie 10 tysięcy, trzecie 20 tysięcy i to był pierwszy próg gwarantowany. Zadanie czwarte 30 tysięcy, zadanie piąte 40 tysięcy, zadanie szóste, drugi próg gwarantowany 60 tysięcy. Zadanie siódme 70 tysięcy, zadanie ósme 100 tysięcy, to był trzeci próg gwarantowany. Zadanie dziewiąte 150 tysięcy i dziesiąte ćwierć miliona koron. Nagroda główna się nie zmieniła. Tak to wyglądało w 2012, czyli w tym drugim sezonie. I po dwóch sezonach teleturniej Milion w minutę w Szwecji dobiegł końca.
Dobiegł końca również nasz dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!